Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Paweł, towarzysz Gugała. W poprzednim odcinku pokazywaliśmy Wam sety przynęt pod bolenia, sandacza, szczupaka, które mamy w bardzo dobrej cenie. Też był zestaw woblerów od Savage Geara, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to wystarczy obejrzeć poprzedni materiał. Natomiast dzisiaj mamy kilka rzeczy do łowienia drapieżników i podbierania. Chyba zaczniemy od podbierania, bo podbieraki mamy w turbo rewelacyjnej cenie. Słuchajcie, sezon pstrągowy już się co prawda zakończył, ale w styczniu, lutym wystartuje nowy. Oprócz tego kleń, jaź, w zasadzie okoń. Każdy drapieżnik, tu spokojnie zmieścicie rybę 70 plus i 90 zmieścicie. Przy odrobinie szczęścia. Ale w tych podbierakach jest fajne to, że są tak turbolekkie, są pływające, siatka jest gumowana i są bardzo tanie. Mamy tutaj, to jest ważny patent wbrew pozorom, elastyczna linka. I teraz taki podbierak sobie na magnesiku przypinamy do kurtki, kamizelki, plecaka. To ten sznureczek mamy na jakimś karabinczyku, przypinamy do paska. No i później jak mamy rybę, holujemy sobie z brodzenia czy z brzegu, to pyk, odpinamy z magnezu i podbieramy. I jak nawet macie przypięty tutaj ten podbierak, a stoicie w wodzie do pasa, to ryba będąc w środku, możecie to położyć na wodzie, on się będzie unosił. Bardzo fajny podbierak. W tym momencie chyba nie mamy jakby lepszego jakościowo i tańszego podbieraka tych rozmiarów właśnie praktycznie pod każdego drapieżnika. Pod pstrągi na przykład to też jest ciekawa opcja, bo jak złowicie na przykład pstrąga, nie wiem, okonia, klenia, jazia w jakiejś rzece, kanale, chcielibyście mu rybę zrobić, to ja zazwyczaj jak takich podbieraków używam z krótką rękojeścią, rybę wprowadzam do podbieraka, wyczepiam ją, natomiast tą rękojeść wbijam gdzieś w burtę rzeki na przykład i rybka sobie tutaj odpoczywa, co nie? Ja w tym czasie przygotuję aparat, jakąś miarkę, żeby to szybko zmierzyć, sfotografować i wypuszczam to sobie w wodzie, opłuczę i cześć. Także fajny taki desantowy, bardzo tani podbierak, gdyż jego cena to, nie wierzę, Danusiu, 47 zł. Niecałe 5 dyszek. Damowski Made in Germany. To znaczy firma niemiecka, ale produkują tam gdzie wszyscy. Jak już jesteśmy jeszcze przy podbierakach, to warto wspomnieć o tym Berkleyu URBN model. Gumowana siatka, duża obręcz. Zobaczcie, takie specjalnie wyprofilowana, żeśmy tak mogli rybę jak łyżką nagarnąć. Możemy to sobie wpiąć tutaj za pomocą takiej wsówki gdzieś tam w plecak, kamizelkę, nie wiem, do paska gdzieś z boku, gdzie tylko sobie wymarzymy. Wymazać to można było z pamięci. Wymarzymy, to sobie go możemy umocować. Ale najistotniejsze jest to, że to jest podbierak teleskopowy.
Już Wam pokazuję, o co chodzi. Pyk, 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 pyk. Jestem od Was prawie 3 metry. 2,8 metra ma ten podbierak. Zobaczcie, że on się prawie że nie ugina, pomimo że kosz nie jest najmniejszy i do najlżejszych jakby nie należy, bo jest to dość duży kosz i głęboka siatka. Spokojnie tam zmieścicie dużą rybę. Natomiast węglowa sztyca jest twarda. Nie poddaje się tak ciężarowi, nie wygina się, więc na jakieś bulwarowe łowy właśnie, gdzie musimy sięgnąć. Gdzieś z pomostu teraz, nawet jak na Mazurach łowicie na przykład z pomostów, no to dużo wody ubyło. Zgodzicie się zapewne i trzeba sięgnąć troszeczkę niżej. To taki 3-metrowy podbierak właśnie na jakiś bulwarowy street fishing, ewentualnie do codziennego łowienia na feeder spławiczek przyda Wam się na pewno. Zwłaszcza że cena z 349 zł, co było najniższą ceną, zostaje 3, i uleciało mi ładne słowa. Z 349 zł, co było najniższą ceną w ostatnich 30 dniach przed obniżką, teraz jedyne 199 zł. Niecałe dwie stówki. Sporo ich sprzedajemy tych podbieraków, także warto się nad nim zastanowić. I teraz jeszcze przejdziemy do wędek spinningowych. Mamy kilka ciekawych propozycji w bardzo dobrej cenie. Zaczniemy sobie od tormentorków. Tormentory są to wędki od Abu Garcia. Są to budżetowe wędki, natomiast ja podejrzewam, że to w Abu jest top sprzedaży. Budżetowe kije, ale fajnie skrojone. Zobaczcie te rękojeści, dobrze to leży w ręku. Mocowanie kołowrotka bardzo podobne do Fuji. Mamy tutaj z palcami kontakt, palce mają kontakt z blankiem, wędki są dwuskładowe. No i takie połączenie klasyki z nowoczesnością na dolniku niedzielonym koreczek i pianka. I tu mam dwa kije, oba są 210 cm do 35 gramów i do 20. Jeden taki mocniejszy, drugi lżejszy, ale są to bardzo uniwersalne wędki, na przykład do połowów szczupaka. Tylko od tego, jak duże przynęty stosujecie, zależy to, jakiego kija będziecie używać. Bo jeśli ktoś łowi lekko na małe obrotówki, tak żeby złowić jakiegoś szczupaczka przy okazji okonia, to ten kijek 210 do 20 gramów w zupełności wystarczy na takie połowy z łódki, z pontonu, gdzieś tam z pomościku. Natomiast tutaj na troszkę większe przynęty 210 do 35 gramów pod szczupaczka. Taka szczupakowa akcja, nie za szybkie, nie za wolne, uniwersalne kije w bardzo dobrym budżecie, gdyż Ho, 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 ho. Już Wam mówię. Ten od 15 do 35 gramów ze 159 zł jest przeceniony na 99. Natomiast ten to już jest przegięcie. Ten od 5 do 20 gramów ze 129 zł na 79. Trzeba pamiętać o tym, że oba kije to dwuskłady. Zresztą tak jak 90% spinningów na rynku. Ale cena jest kosmos. 79 zł. Żeby tak nie zanudzać spinningowo, to mamy też zestaw castingowy. Jeżeli się zastanawiacie, czy zacząć swoją przygodę z castingiem, czy w ogóle Wam to będzie leżało, czy będzie się podobało, czy poczujecie tutaj jakby chemię z łowieniem castingowym, kiedy używać casta. Ja nie używam castingu, bo jakoś nie mam takiej potrzeby. Natomiast jeżeli łowicie cięższymi przynętami, dużo lżej tą przynętę się prowadzi. W castingu tak nie zmęczycie szybko nadgarstka. Także lekki zestaw. Ewentualnie łowienie wertykalne okoni, sandaczy, szczupaków, sumków. To tutaj castingiem nie musicie żadnych kabłąków otwierać, podkręcać. Wszystko możecie robić opuszczanie jednym paluszkiem, podwijanie sobie. Jakby troszeczkę lepsza kontrola jest nad tym zestawem. Tutaj mamy zestaw dwuskładowy. Zaczniemy od wędeczki. Wędeczka od Spro Power Catcher Bait Caster 210 do 60 gramów, czyli mamy tu coś fajnego pod na przykład jerki, pod jerkowanie. Krótką wędką będzie się fajnie te jerki wprowadzało w takie uskoki, które będą imitowały śniętą rybkę. Do tego od Okumy mamy multiplikator ładnie skrojony. Nazywa się Serrano. Przełożenie 6,5 do 1. Trzeba pamiętać o tym, że u nas zawsze zestawy castingowe opłaca się kupować. Nie trzeba dużo pieniędzy inwestować. Tutaj ten zestaw z 554 ląduje na 299. Jest to bardzo dobrą ceną. Nie musicie dużo inwestować, jeżeli zaczynacie przygodę z castem. No bo wiecie, wydacie 2000 czy 1500 czy tysiaka na zestaw, a się okaże po pół roku, że to nie jest wasza bajka. No to szkoda by było, co nie? Natomiast tutaj mamy solidny, szybki kij do 60 gramów i już możemy jerkami się bawić. Fajne bardzo łowienie jest szczupaków na jerki. Fajna zabawa. No i ostatnia pozycja to Hansen. Hansen, Denmark, duński producent, między innymi wędek. Węglowy blank, akcja medium, korkowy uchwyt, grafitowe mocowanie kołowrotka oraz jednostopkowe przelotki SIG. W ogóle zobaczcie, jak to jest fajnie spakowane na prezent dla kogoś można dać.
No, Boże Narodzenie już tuż, tuż. Nie kupujcie prezentów na ostatnią chwilę, bo wtedy to się przepłaca i nie ma czasu i człowiek się stresuje. Natomiast tu mamy tak pięknie spakowaną wędkę, że tylko po prostu na prezent to komuś wręczyć. Natomiast sam kijek jest takim ciemno-niebieski. Dolnik ma dolny skład. Klasyczna korkowa rękojeść, klasyczne mocowanie kołowrotka. Jest to Hansen Flash 270 do 30 gramów. Bardzo uniwersalny kijek. Pod bolenia, pod szczupaka. Taki, wiecie, on nie jest szybki, nie nada się do łowienia z opadu, ale natomiast jakiś wobler, obrotówka, wahadło, jak najbardziej ta wędka będzie się nadawała do tego rodzaju przynęt. Ewentualnie jednostajne prowadzenie gumy też wchodzi tutaj w rachubę. Natomiast on jest zbyt wolny, żeby się bawić w łowienie z opadu. Także klasyczny duński Hansen 270 cm do 30 gramów w takim fajnym, prestiżowym, prezentowym opakowaniu z 299 zł teraz ląduje na 139. Wydaje mi się, że warto i spoko można komuś, ewentualnie sobie, bardzo fajną niespodziankę zrobić. Także te wszystkie rzeczy, dwa podbieraki, tormentory, zestaw castingowy, no i tą bardzo przyzwoitą, uniwersalną wędkę spinningową od Hansena za 139 zł. Podlinkuję Wam w pierwszym komentarzu pod filmem. Wy zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zostawcie łapkę, komentarz dla zasięgu i trzymajcie się. Wszystkiego dobrego.